Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam zaproponować przepis, jak zrobić kluski śląskie. Ja w tej chwili jedną partię klusek gotuję. Także tutaj kluski śląskie się gotują. Około dziesięciu minut one już są dobre w tej chwili do wypłynięcia. Także powiększyły się, są bardzo ładne. Także słuchajcie, a tutaj w drugiej części mam kolejną, kolejny talerz klusek do gotowania, także gotuję wszystkie świeże, żeby były. Także jeden kilogram ziemniaków, trójkąt mąki ziemniaczanej, trochę tortowej, dwa jajka, jedno żółtko, jedno całe, pieprz i sól. I słuchajcie, mamy przepyszne kluski śląskie, które możemy podać z mięsem, z sosem. Także słuchajcie, jeszcze tutaj Wam pokażę, jak się właśnie gotują. Właśnie super kluski śląskie, także obiad dla całej rodziny, bardzo pożywny i bardzo energetyczny. Także słuchajcie, pozdrawiam serdecznie, subskrybujcie, łapkujcie kanał. No i życzę Wam miłej majówki, weekendu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Może sobie troszeczkę pomieszam. O, zobaczcie, jak fajnie duże wyszły, eleganckie kluski.